Ten pierwszy set, myślę, zaważył na tym wyniku tego spotkania, ale co by było, gdyby był na korzyść dziewczyn z Tarnowa, to mogłoby się różnie potoczyć, ale na szczęście z seta na set gdzieś to ciśnienie uciekało powoli, robiłyśmy się spokojniejsze. Przede wszystkim popełniałyśmy mniej błędów, bo jednak gdzieś tam dziewczyny prowadziły 15-12, a my 11 błędów oddałyśmy, więc to też tak. Ale i cieszymy się ze zwycięstwa, bo zawsze to ten puchar z tymi zespołami pierwszoligowymi jest naprawdę niewiadomy. Różnica na pewno jest, ale myślę, że to nie jest jakiś powód, żeby gdzieś tam alibi sobie robić w razie przegranej akcji. Także potrenowałyśmy trochę z tymi piłkami, gdzieś tam się trochę przyzwyczaiłyśmy, więc na plus.
Myślę, że to wielka szkoda, bo tak naprawdę gdzieś tam w tym pierwszym secie miałyśmy momenty, w których prowadziłyśmy. Ja myślę, że zabrakło trochę chłodnej głowy, może za bardzo chciałyśmy. Myślę, że to jest fajne przetarcie przed dalszymi rozgrywkami dla nas. To jest dla każdej z nas to jest nasze marzenie i chciałybyśmy to zrealizować. Wiadomo, sezon jest długi, liga jest długa, ale no chcemy z każdego meczu grać coraz lepiej i prezentować lepszą siatkówką, więc jakby nie zatrzymujemy się, nie patrzymy w tabelę, tylko pracujemy po prostu. Ja myślę, że było parę elementów, które po prostu były od nas lepsze. No przede wszystkim miałyśmy widać, że problem ze skończeniem tych piłek, bo dziewczyny z Łodzi postawiły dużo bloków, my trochę ten element miał słabszy, no teraz tak na szybko, bo wiadomo, trzeba przeanalizować, więc wtedy bym może coś więcej powiedziała.
My mieliśmy troszeczkę takie swoje wewnętrzne zadania na ten mecz jako drużyna do przećwiczenia, bo też byliśmy po serii trzech porażek i też wiedzieliśmy, że potrzebujemy wygranej, żeby ta drużyna się po prostu troszeczkę podniosła na duchu. My wszyscy, żebyśmy dalej uwierzyli w to, że da się grać, więc cieszę się, że też te zadania, które mieliśmy założone na ten mecz i sprawdziły się w trakcie meczu, bo byliśmy w tarapatach, a mimo wszystko cały czas wierzyliśmy w to, że można przechylić szalę na swoją korzyść, no i nam to się udało. No, fajnie, że 3-0 wygraliśmy, no, spodziewaliśmy się trudnego meczu i taki rzeczywiście był, więc to wygraliśmy, tu już zamykamy etap, jesteśmy w kolejnej rundzie w ćwierćfinale Pucharu Polski, a już przed nami za parę dni też kolejne ważne spotkanie ligowe w Kaliszu, więc tutaj na pewno teraz troszeczkę odpocząć i znowu zabieramy się do pracy, żeby po prostu odbudowywać się i prezentować coraz to lepszą siatkówkę.
Dwa pierwsze sety naprawdę walczyliśmy, pokazaliśmy się, wydaje mi się, z dobrej strony, brakło Brakło niewiele, brakło szczegółów, które mają drużyny, które rywalizują cały czas na najwyższym poziomie i weryfikacje mają co tydzień. Muszą się co tydzień spinać naprawdę na 100%, żeby grać. Zabrakło naprawdę niewiele, z tym, że no, doceniamy klasę przeciwnika. Myśmy byli tutaj, może nie tak, nie byliśmy na pewno faworytem, chcieliśmy powalczyć, chcieliśmy się pokazać z jak najlepszej strony i wydaje mi się, że przez te dwa sety było nieźle. Taki był cel, żeby dojść do tego etapu, w którym będziemy rywalizowali z najlepszymi drużynami w kraju, żeby zweryfikować, w którym miejscu jesteśmy, czego nam brakuje, co jest już dobre, co poprawić, co zmienić wręcz, więc mamy bardzo fajny materiał. Graliśmy jeden sparring z Opolem, teraz z Budowlanymi Toruń, więc tak naprawdę staramy się rozwijać i dążyć do tego poziomu najwyższego. Tam jest nasza poprzeczka.